Siemano. Dzisiaj szybko, bo niewiele czasu jest, więc dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery ostatnie godziny na to, żeby załapać się na airdropy na platformie StarTerra, która ostatnio całkiem niedawno wystartowała, gdzie też osoby, które zapisywały się na whitelistę, dostały ich tokeny, ale jeżeli nie byłeś na tamtym airdropie, to masz szansę skorzystać z tego, co, z tych airdropów, które za niedługo będą miały miejsce. W tym nagraniu pokażę Ci dokładnie właśnie, co należy wykonać, jeżeli nie masz tego tokena i jakie te airdropy się szykują, na co można liczyć. Tyle słowem wstępu, przejdźmy do meritum. Ostatnia informacja właśnie, jaka się pojawiła, to tu dwa dni temu, ja akurat jak, jak nagrywam to, tak jak wspomniałem wcześniej, jeden dzień został na to, żeby wykonać te kroki. Airdrop będzie dzielony, cała pula airdropu, która jest przeznaczona na to, będzie dzielona na cztery części, po dwadzieścia pięć procent dla, na każdym etapie, więc nie wiem, czy sam załapię się na wszystkie, ale warto spróbować, więc tak to wygląda. Pierwsze, Pierwsze dwadzieścia pięć procent będzie zwolnione od razu, gdy te, ten czas odliczania się skończy. Dla osób, które właśnie były na whitelist na pierwszym airdropie bądź stakują Lunę, czy też są providerami B, Beluny. W momencie, kiedy był snap, Snapchat, snap, snapshot i dopiero wtedy, sam nie wiem, kiedy ten snapshot był, sam nie wiem, też stakuję Lunę od jakiegoś czasu, czy się załapie, czy nie, to zobaczymy. Kolejne dwadzieścia pięć procent dla wszystkich użytkowników, którzy są na platformie Start, StarTerra i wyrzuciły tam swoje tokeny S T T oraz U S T do farmingu, że i, do, i te tokeny później liquidity pool zostały wrzucone do, na stakingu, więc przed tym odliczaniem każdy, kto to zrobi, ma szansę na to, żeby załapać się na, na jakiś airdrop i jak tu też było wspomniane, dużo airdropów się szykuje, ponieważ już gdzie tą informację tutaj zaraz znajdę. Hmm. O, jest. Co dla każdej, dla każdej osoby, która stake'uje, co tydzień airdropy z, z I D O właśnie projektów, które będą nawiązywać współpracę z StarTerra, a które wkrótce będą ogłoszone, co to są za projekty. Wiadomo, im więcej stake'ujesz, im dłużej, tym nagroda dla Ciebie będzie większa. A zaraz na link do tej strony, gdzie możesz to wszystko uruchomić, oczywiście będzie w nagraniu, w opisie tego nagrania.
więc bez, bez problemu znajdziesz. Dodam też link do tego artykułu, to sobie poczytasz dokładnie, jak to wygląda. Dobra, teraz strona StarTerra. Jak widziałeś wcześniej, jak wspomniałem wcześniej, go jeden dzień, jedna godzina do ostatniego odliczania, final countdown. Żeby w ogóle zacząć, żeby wejść na tą stronę, to musisz mieć tak, tutaj przeglądowy TERRA Station, czyli rozszerzenie na Chrome oraz portfel desktopowy, czyli na, na komputerze, na twoim, na twoim laptopie, czy też ewentualnie na mobilny na telefonie, jak tam wolisz. Ja akurat mam tutaj na telefonie, na komputerze. I te dwie rzeczy łączysz właśnie się Connect Wallet, a ja tutaj wybieram Station Teterra Station Extension. Ty jeżeli masz na telefonie, no to Station Mobile. A tu łączysz, jestem połączony. I żeby w ogóle zacząć w, uruchomić sobie któryś z tych liquidity staking, no to musisz mieć u siebie na portfelu w dwie krypto, U S T, czyli stablecoin wypuszczony przez Luno, oraz S T T, ten, stable, ten token, który właśnie ostatnio był wrzucony. Jeżeli wcześniej nie stakeowałeś Luny większej ilości, no to nie będziesz miał ani jednego, ani drugiego. Żeby, żeby zacząć, to musisz kupić pierwsze U S T. Najszybciej jest to zrobić na giełdzie KuCoin. Tutaj musisz zasilić sobie tą giełdę, najlepiej od razu U S D, U S D T stablecoinem i wtedy wchodzisz tutaj sobie w, w parę właśnie U S T, U S D T do U S T. A akurat przeskoczyło. Jeszcze raz. U S D T do U S T. Jak masz już te stablecoiny u siebie, no to oczywiście wtedy, a tutaj musisz mieć oczywiście zalogowane, zweryfikowane konto, ustawiony PIN do tradingu. No i kupujesz wtedy na tej giełdzie U S T. Przesyłasz później właśnie na swój portfel, adres portfela do wszystkich, jeżeli chodzi o Terra, adres portfela do wszystkich krypto, jakie na nich masz na blockchainie właśnie Terra, jest jeden, więc wystarczy go ten u góry tutaj skopiować, wkleić tam w, na KuCoinie, skopiować na KuCoinie i wysłać na, na portfel Terry. Będziesz połączony, to będziesz je od razu widział, wtedy wchodzisz w Buy S T i kupujesz, załóżmy sto dolarów dałeś na ten U S T, więc pięćdziesiąt procent, nawet zrobiłbym czterdzieści dziewięć, zostaw sobie, bo na prowizję, na opłaty, które będą tutaj potrzebne, tak z pięć do dziesięciu, między pięć a dziesięć tych U S T sobie zostaw, załóżmy masz ich sto, no to dziewięćdziesiąt zostaje ci, więc czterdzieści pięć tutaj wtedy U S T musisz zamienić na S T. Bo jak już wiesz, po pięćdziesiąt procent każdej krypto musi być, jeżeli dajemy liquidity pool. Zrobisz to, zamienisz to, wchodzisz wtedy w staking, wybierasz sobie tutaj do, dowolny ten, ten pool, który, który byś chciał. Ja akurat uruchomiłem ten Degens, wchodzisz w Stake Now, wybierasz właśnie tą, tą parę walut, czyli S T T do U S T. W momencie dodajesz, dodajesz liquidity. Jak dodasz liquidity, to w ramach kontraktu dostaniesz, smart kontraktu dostaniesz liquidity pools właśnie z tej platformy. Wchodzisz w stake, znowu dajesz max balance, stake, wszystko zatwierdzasz na portfelu, który właśnie Terra. On ci się tu będzie za każdym razem pojawiał, żeby potwierdzić, podpisać wszystko. Za każdym razem, każdą transakcję oczywiście trzeba potwierdzić i no wiąże się to tam z małymi, drobnymi opłatami, dlatego też powiedziałem, zostaw sobie kilka, kilka tych, tych U S T do tego, żeby tą opłatę w, wnieść, żeby było z czego dalsze kroki robić. A odliczanie <laughs> się dobiega końca, więc mam nadzieję, że wyrobicie się ze wszystkim i załapiecie się też na ten airdrop. Wszystkie linki do wszystkich stron w opisie tego nagrania. Jakie będą wartości tych airdropów, na co można liczyć, no to trzeba będzie zaczekać, ale projekt mocno się rozwija, mocno jest promowany, więc może, może być ciekawie w takim razie. No i oczywiście, jeżeli jakiekolwiek pytania do tego są, to w wiadomości prywatnej, w komentarzu w, i zawsze zostaw po sobie jakiś ślad. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.